Siema! No i teraz jest zabawa! <laughs> Polecieli to! O kurde! Trzeba chłopaków jakoś odciągnąć! Nie możemy ich zostawić samych. Z okazji zbliżającego się finału i jednocześnie dziesięciolecia mojego kanału przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego i właśnie jestem w siedzibie Wygrywando i pozwólcie, że przypomnę Wam, czym są dwie główne nagrody w akcji, którą dla Was organizujemy, zatem pozwólcie, że Wam je przedstawię jeszcze raz. A stoją przy mnie właśnie dwie główne nagrody akcji, którą rozpoczęliśmy już w czerwcu, a za prawie dwa tygodnie ją kończymy, mamy finał, także czas Wam jeszcze raz pokazać, co my tutaj mamy. Zapraszam serdecznie. Jest to rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli najnowszy SURRON Light B X, jaki wychodzi, najmocniejszy i najmocniejszy kiedykolwiek jaki wychodził, najmocniejsza generacja. Jeżeli chodzi o moc, jaką one dysponują, no to mamy tutaj silnik o mocy osiem kilowatów i momencie maksymalnym obrotowym dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Jeżeli chodzi o taką fajną opcję, którą wprowadzili chyba dopiero teraz, to na trybie sport mamy hamowanie rekuperacyjne. Ważą one czterdzieści pięć kilogramów bez baterii, natomiast z baterią około dziesięć kilogramów więcej, co powoduje, że są i tak one lżejsze od tych poprzednich roczników, więc uważam, że jest to dość, e, e, fajne i na pewno na plus. A jeżeli chodzi o takie wizualne zmiany, no to mamy tutaj zupełnie inną lampę z przodu, ponieważ to jest wersja z homologacją, jest to L jeden E i tutaj wzorowali się oni na Ultrze. A teraz przeniesiemy się w troszeczkę inne miejsce i tam Wam pokażę resztę nagród, które możecie zgarnąć, także, yy, chodźcie. Jeżeli chodzi o dodatkowe nagrody, mamy tutaj między innymi PlayStation pięć, do tego dorzucamy również GoPro trzynaście, ale tutaj jest rzecz, o której lubię bardzo mówić, czyli kaski z barwami Red Bulla. Tutaj mamy full face'a, tutaj mamy z kolei taki oto orzeszek i to jest zestaw, który zgarnie jedna z osób biorących udział właśnie w naszej loterii. Dlatego mamy tutaj również takiego oto full face'a od Onila, ale no nie tylko o głowę trzeba dbać, dlatego mamy również tutaj, proszę bardzo, zestaw nałokietników z taką technologią, o której w sumie ja nie wiedziałem, w ogóle tak to wygląda, zobaczcie sobie sami. Tutaj mamy również rękawiczki i nakolanniki. Taki zestaw to jest całość. Nie mówiłem o tym, ale mamy również dla Was deskorolkę, ponieważ chcemy połączyć różne sporty. A teraz przejdźmy do nagrody, którą możecie zgarnąć tylko i wyłącznie poprzez posiadanie karty farciarza i w tym pomoże mi Michał, żeby Wam to wytłumaczyć, jak to działa.
To jest nagroda specjalna, która będzie rozlosowana tylko spośród tych z Was, którzy mają kartę farciarza. A jaki jest temat z kartą farciarza? Otóż taki, że od teraz mamy taką promkę i za karty farciarza dodajemy jeszcze więcej szans niż dodawaliśmy wcześniej. Ale tylko posiadacze karty farciarza grają o tego kompa.
W końcu nadszedł ten dzień. Trzeba spalić kapora. O tak!
Ale strzela! O, o kurde! O tak! To jest właśnie to! To jest ta fura! Podoba mi się!
With an attitude so good, so fresh, just the way you like it.
Podoba mi się! O, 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 dostałem w dupę! O kurde, dostałem w dupę tą oponą! Ale skwierczy! Słyszycie to? O, <laughs> mocno. Spróbujmy ją dokończyć jeszcze bardziej. W takim razie.
Just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.
Ej, ogólnie nie idzie tej opony skończyć. Chciałem tą oponę dokończyć już tak całkowicie, ponieważ <laughs> ostatnio trzy razy przebiłem dętkę, bo praktycznie już nic z tego nie pozostało. Tam jest taka mega cieniutka warstwa i co chwila przebijały się dętki, więc myślałem, że idzie wystrzelić tą oponę, ale no niestety. Patrzcie to, normalnie na pół palca. Ale oczywiście to jest prywatna droga, prywatna piana linii, więc nie ma co się martwić. Jeżeli byście zapytali, po co taki zabieg stosowałem, to dlatego, że po prostu jadę właśnie zmienić oponkę na nową. Czas zarzucić coś innego i lecimy teraz do serwisu, bo tam i tak jest flaczek. Uznałem, że nie będę tego przebijał do końca, bo po prostu mogę nie dojechać. Dzisiaj eksplorujemy Warszawę i poznajemy jakieś zakątki, w których w sumie nigdy nie byłem. Ja nie wiedziałem, że takie w ogóle ścieżki istnieją tutaj. Dobra, lecę, zobaczymy. O, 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 tu trochę prawą stroną, lewą stroną. Ej, nawet, nawet nie zamielił. No dobra, ja wiem, że twój podjeżdża <laughs> szybciej, ale mój się nawet nie ten, nie zająknął. Kurczę, cieszę się w takim razie. No wiem, no dobra, no ale ty masz, wiesz, dwadzieścia kilowatów, czy tam dwadzieścia dwa. Tak to wygląda w wykonaniu Piotrka. Zobaczcie, jak szybko on podjeżdża. Nawet nie musi dużego brać rozpędu. Z samego dołu, tam o. Ja pierdolę, ale to idzie. Dobra, mam nadzieję, że on się nie wydupce. Zobaczymy. O! Nawet lepiej hamuje. O, uwaga, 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 uwaga! O, przepraszam bardzo, nie spodziewałem się tego, patrzyłem. Ale jednak państwo <laughs> zza rogu wyszli. Jeszcze raz przepraszam. Starałem się tam patrzeć, czy nikt nie idzie, nie było państwa widać. Nie wiem, spróbuję, to się przekonam. O, ale czyściutko wklejone. No i dlatego jest prędkość na to, nie?
Uuu. O, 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 o! O, dobra. Dobra, dobra. Tu taki soczek mocy. Zobaczcie, pod jakim kątem on stoi. To jest naprawdę stromo. Ja ledwo, ledwo stoję, już się obślizguję. O. O, tutaj to się zmachałem. Mi tam dużo przeszkadza to, że jest podjazd, chodnik i podjazd. Nawet na tym, nawet na tym, na tej półce się nawet nie mieszczę całym Surronem. No wiem, właśnie to jest bardzo techniczne, nie? Ja wiem, że tak e, powinienem zrobić, ale ja się boję, że zerwę ten gumowy pasek. Tu po prostu trochę mnie przerasta ten, jak to się nazywa, kąt. Ale ogólnie wskoczyć wskoczyłem. Tutaj jest, jest ślisko, ale zobaczcie, jak on to robi. O, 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 o. O kurna, ile tu dziur. Czekaj, bo masz jakiegoś krzaka. Ja też mam przy bucie krzaka, poczekaj, kurna. Jesteśmy cali w krzakach. Ej, dobra, ten jest akurat fajny, bo ma te takie rękawiczki i są iskry. Ogólnie mi to imponuje. Ja, w sensie fajne to jest, ale ja bym się bał tego. Co tu jest? Co to jest za ścieżka? Czekaj, chodź, zobaczymy. A, dobra, e, tutaj jest... Ej! Coś zarośnięte, w sensie fajne, ale strasznie zarośnięte. Nie, no ja tu nie podjadę, stary, patrz jakie tu są korzenie. O! Uh! A! O! Zaraz zobaczymy, czy to coś pomoże. Ja tu trasy nie pamiętam. O! Po tych korzeniach i na wprost. Dawaj, Surron. On się na koło rwie. On chce. Ale ja już nie mogę. O! Ale nawet on ma problemy. Zobaczcie. Z potrójnie większą mocą. Ale to serio, techniczny podjazd. To już jest fajne, bo tu trzeba długo w ogóle skręcać. I te korzenie tamte wydupcają i dużo z tych siatek w ogóle tu. No, mnie, mnie rwie na koło. Ale fajne, tego jeszcze nie znałem. Są i nasze ślady, <laughs> proszę bardzo. Jest i zjazd. O, tutaj już dalej niż Marinem. Teraz sobie to podjedziemy. Bardzo lubię w Surronie to, że to, czego często nie możecie zjechać na rowerze, możecie na nim podjechać. I to jest właśnie zarąbiste. Tu jest taka fajna ścieżka. Proszę bardzo. Tu sobie podjedziemy. Tutaj już śmigaliśmy ostatnio. Proszę. I, i tutaj w lewo. I tutaj taka, o, trailowa ścieżka. Zarąbiście, odhaczone. A tu co jest z kolei? Ja to nie znam tych ścieżek waszych. O! Ale stroma górka. Lecimy podjazd. Gdzieś tutaj był, o. O!
O. Cały czas miałem praktycznie koło w powietrzu. Teraz jak piszczy ta nowa opona. O kurna. Weź jeszcze raz. Tak drze mordę. <laughs> Ja, no ale ty masz szerokiego laka. Nieźle, nieźle. Doszły mnie słuchy dzisiaj, że ogólnie w Warszawie będzie największy night ride w Polsce, jaki do tej pory miał miejsce, ponieważ ma być ponad sto różnej maści elektryków. Mowa tutaj o Surronach, Starkach i rajdach i wielu innych fajnych sprzętach na dwóch kółkach elektrycznych. Także jestem ciekaw ogólnie, jak to będzie wyglądało. No ja się mega jaram, ale jako że mam dzisiaj nową oponkę, no to lecimy sobie ją potestować, ponieważ ma dużo mięcha. Trzeba się rozgrzać i przygotować przed tym przejazdem. Także zobaczymy, co to będzie. Ja dzisiaj w formie jestem, proszę państwa. Dzisiaj czuję się jak ryba w wodzie. Seniorita, proszę uważać. <laughs> Stary, na milimetry! Gdzie, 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 gdzie? Ale by była gleba! To było mocne. O, o kurna. Dawaj, dawaj. Tu jest fajna taka linia, można fajnie pozakręcać. I to właśnie lubię. To właśnie lubię. O, ale był wkurzony, kurzony. Ach, no to było fajne. To było, to było ciekawe. Parę razy było tak, że no prawie mi się wywalił o twoje koło. Bo się mijali, mijaliśmy się tak, wiesz, twoje tylne z moim przednim. Ja już miałem takie, oho. Ja wam teraz w ogóle pokażę tą oponę, bo wy jej nie widzieliście. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest dość szeroka. Ta kostka też jest całkiem spora, więc pomimo tego, że tutaj jest dość sypko, ja go podcinam, to nie mogę go wyprowadzić tak, wiecie, boczkiem, żeby sobie leciał. Ale lecimy dalej. Lecimy na hopeczkę P G E. Co to jest? Skaczecie na tych rowerach? Tylko szkoda, że kasków nie macie, kurczę. O kurna. <laughs> O kur... to było dobre. Drugi kaskader, dawaj. No ten już lepszy. Ale ciebie to tak, że tak wyniosło. <laughs> To było niezłe. Ogólnie widzowie, trochę nie wierzę w to, że oni to robią, <laughs> ale no, okej, ja powiedziałem im, że wiecie, to są rowery miejskie, kasków nie macie, ale robicie to na własną odpowiedzialność. Dawaj, dawaj, musisz szybciej! Dobrze! O kurde! Prawie jak Antony Panza normalnie. W Nowym Jorku. Dawaj, dawaj, tylko musisz szybko! Dawaj! Jeszcze! Widzisz, uratowało ci siodełko, że masz nisko. Bo jakbyś miał wysoko siodełko, to by było po tobie. Dobra, w oczekiwaniu na organizatorów zrobimy sobie teraz szybką taką rozgrzewkę przed y, główną atrakcją. Walimy teraz sój z klaśnięciem. Spróbuję, nie wiem, czy tak się wygnę w ogóle. Huh, ale ładnie przód opadł. Siup. I tutaj w lewo. O, no to było takie całkiem spoko. Się trochę za, za stary zrobiłem. Dobra, to dawaj. O! No teraz było trzydzieści dziewięć. Ty chyba aż dupą przywaliłeś, co? O, tu jest nawet chyba ślad. Tu skoczyłeś?
Tylnym kołem.
Okej, no to jak tak skoczyłeś, to nie, to nie dziwne, że zerwałeś wtedy pasek i, i rozwaliłeś wahacz. Ogólnie powiem wam, że jestem lekko zaskoczony, ile osób przyjechało. Jest na pewno dużo więcej Surronów niż ostatnio, jak byliśmy. Przyjechało też sporo większych sprzętów typu Ultra B, Storm B, więc jestem ciekaw, jak one będą sobie radziły. Jest też sporo takich mniejszych elektryków, więc jest bardzo duża różnorodność. Plan jest fajny na dzisiejszy przejazd, także oglądajcie, bo myślę, że będzie ciekawie. Będzie ciekawie na pewno niż ostatnio. Fajnie to wygląda, o kurde. <laughs> Dobra, pokaż jak to idzie pod górkę, bo ja jestem ciekaw. Aha, okej, okej, rozumiem. Let's go, let's go, wow, ale wieje. A. Uuu. O tak, mamy, mamy to, mamy pion. Uh. No powiem ci, że to się zbiera. Dobre to. Jakiego to ma V Maxa?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. To dzisiaj nawet tego nie wykorzystasz. No, mówił, o nie latam na kole, nie latam na kole. <laughs> No to właśnie widać. Lecimy na górę, lecimy. <laughs> O tak. Dawaj tutaj. Dawaj, chodź ze mną.
O tak! O, ładnie, ładnie! Sześć dyszek, siedem, o! Uh, ale tu wiało! Uuu, wiało strasznie! A ty ile masz mocy?
czternaście i cztery.
Okej, dobra. O, <laughs> tutaj jest refleks, refleks. No właśnie, i dlatego chcę podnieść sobie moc tutaj do dwudziestu kilowatów i zrobię to, słuchajcie. Tylko potrzebuję dużo pieniędzy, <laughs> więc muszę jeszcze trochę popracować. Ponieważ sterownik kosztuje tak około dwóch tysięcy, można znaleźć, plus bateria około dziesięciu, no i się robi całkiem ciekawa kwota. O! Ale ledy se zamontował chłopaczyna. Fiu, fiu, fiu! W ogóle to nie uwierzycie, co się wydarzyło. Wypadł mi klocek przed chwilą, jeden. I miałem szybką akcję ratowniczą, dzięki temu, że chłopaki mają klucze, to odkręciłem sobie zacisk, cofnąłem sobie tłoczek, bo cały czas utarł o tarczę i nie chciałem, żeby po prostu się zepsuł. Więc aktualnie jestem uziemiony <laughs> od jazdy na kole. Może coś ogarnę na potem. Dzień dobry. Eee, pa. Na, spo-, na spokojnie. O, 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 o. O. No i teraz to tak. Teraz tak to wygląda, patrzcie. Odchyliłem sobie przedni hamulec, żeby go przypadkowo nie nacisnąć, żeby tłoczki nie wypadły, albo żeby się nie wysunęły po prostu, nie jak tam wygląda. A tylny mam. To nie ukrywam, trochę nas jest. Ale powiem wam tak, no ogólnie cieszę się, że to wszystko to jest sztuczna inteligencja. <laughs> Tutaj nic się nie wydarzyło.
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want some from me.
<laughs>
Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny.
Ja wiem, o czym ty myślisz. Dawaj.
We were never friends, told them I am not your buddy.
Dawaj, dawaj.
Now they all call, I got some buzz like honey.
Idealna droga.
Then they check the Spotify and they looking at me funny.
O właśnie tak.
I don't blame you, dog, that's how this shit goes. Same two paths, we just pave different roads.
Eee, ale minionek. O kurcze.
Glue on the safe, I just stuck to the code.
Ja to jestem w szoku, że oni na tych hulajnogach tak śmigają.
Now they tell me that I'm tripping, but I already drove.
Nieźle.
So diverse, got too many flows. Checks coming in, got too many O's. Remember in the past, had too many lows. Now when I look around, got too many bros. Don't like to spend it, I told them I'll save it. Now that I'm here, dog, I seen it, they hate it.
Siema. No i teraz jest zabawa.
I'm making hits like I'm running those bases, and they taking shots, but I know that they faded.
To jest to. Oje, bo... Polecieli tam! O kurde! Trzeba chłopaków jakoś odciągnąć. Nie możemy ich zostawić samych. Dawaj tutaj, dawaj, dawaj!
Dobra, pojechali sobie gdzieś. <laughs> Tylko nie wiem gdzie. Zobaczymy, gdzie są oni. Nie wiem, nie wiem.
Policja tam.
Tak? Tam? <laughs> Dzięki.
Да вы, конечно, еба, я в шоке с вас.
<laughs> Dobrze, nie?
То дуже.
No to duże, to duże.
То, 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 то пан на заднє, і то фака тикає.
No ogólnie tu taki, tu jest tak sześćdziesiąt osób takich, nie?
То пан факом тикає до поліції, то на задньому.
Tak, to ja, no.
А ти?
To ja, to ja. No, także, także tak.
То не wiem, де він. Наразі то поліція.
Dobra, to ja sobie jadę. <laughs> Dzięki, dzięki. Czemu to nie jedzie? Ej, halo. Pojadę sobie tutaj może. Jak on powiedział, że są tam. Dziękuję bardzo, dziękuję. Za jechali. A ja pojechałem za nim, w sensie razem do niego. Zrobiliśmy tam kółko i oni pojechali za mną później. A wrócił. No pojechałem za tobą, co nie zostawię cię.
Dobrze, dobrze!
Ogólnie powiem tak. Prawdopodobnie dużo nie widzieliście z tej całej akcji, bo za dużo nie mogę wrzucić, żeby nie było kwasu. Ale no naprawdę temperaturka troszeczkę podrosła, troszeczkę stresik wzrósł. Ale wszyscy ogólnie są cali, jedyne co się stało to tylko i wyłącznie to, że spaliła się jedna hulajnoga, G dwa, silnik się spalił. Więc to tyle, jeżeli chodzi o straty, także jest fajnie. A co sądzisz o tym, że tyle hulajnóg przyjechało? Bo osobiście uważam, że jest mega chaos przez to właśnie.
Yy, będę szczery, no jest mocny chaos, chłopaki nie wiedzą, co się dzieje, ale ogółem jest dobrze, chłopaki, chłopaki dobrze robią, jest super.
Uważaj, uważaj, uważaj. No bo to jest już trzeci Warsaw Mob i ogólnie na poprzednich edycjach było bardziej zorganizowane, to a te hulajnogi powodują, że jest straszny chaos.
Tak, straszny chaos się porobił, tutaj chłopaki na hulajnogach robią niezły burdel, nie wiadomo, co się dzieje przez nich, tutaj już paru się wywaliło, wypadki powodują, nie polecam Kukirinów, nie?
Ja też tak uważam. Dawaj Minion, dawaj! Woo! Dobrze. Let's go! O kurde, nie mam hamulca! Woo! O kurde. Żółwik! <laughs> Yeah, boy!
We outside, boy. You already know. Stop playing, man. We outside, boy. Come on, man.
To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ogólnie powiem tak, sytuacje są niesprzyjające. Dzisiaj także yy, ja spadam. Siema.